Siema, siema, z tej strony Barkamko. Dzisiaj zagramy sobie w Cat Goes Fishing znowu. Ehm, odcinek nagrywam zaraz po poprzednim. Kurde. Trudno mi jest jakąkolwiek rybę małą złapać teraz. Akurat uciekają. O, no nie! Gramperze. Nagrałem niedawno TikToka, shorta, więc możecie obejrzeć i poprzedni odcinek możecie nadrobić. Dobra, idźmy po Grampera. No serio, akurat teraz tam przyszła ławica. NIENAWIDZE cię, Gimper. Gam, Gramper, przepraszam, Gramper. Gimper jest spoko. E, new upgrade rod. E, jaki? Rising Rule. To jak mam diving lura, to mi się nie opłaca. Bym wyszedł na zero wtedy. O kurde! Gramper speedrun. Łowica, łowica! Jest, dobra. Możesz mi go dziabnąć. Najważniejsze, że cię zaraz łapię. No, mówiłem. A w sumie pójdźmy na rekina. Wiem, że w tej grze jest rekin! Jednak nie pójdziemy na rekina. Czekam tylko na upgrade wędki, kiedy będę mógł bite guarda. No chodź te pięć tysięcy. Warty jesteś. Ci poluję na cowfisha, to ty też będziesz dobrą opcją. Chodź. Chodź, chodź, chodź. Nie wstydź się. Pięknie. Seraf. Zobaczmy katalog. Snobfish. Jest złapana, gdzieś go widzę. Kingfisha musimy sobie uzupełnić. Queenfish. On w ogóle ciągnie wszystkie ryby oto ze sobą. Gdy jesteśmy bogaci. Cowfish. dwa, pięć. Z jednej strony mi się opłaca, z drugiej mi się nie opłaca, bo nie wiem, ile dostanę z questa, a z drugiej strony mógłbym cały czas łapać te serafy. pięć tysięcy. Dobra, chodź ty. Złapiemy zaraz tego.
Chodź. O matko, zawał serca. Okej. Już trzy minuty, co? Jak to leci w tej grze? Dobra, to robimy rakieta. Bez bomby. To mógł być błąd. Nie. Nie! <laughs> Przedobrzyłem. E, ale nie ciął. No właśnie. Okej. Okay. Musztard fish. E, chyba nas nie lubi. No, te słupy, ja tam robię zamach na nich. Robię habum, kabum z rybami. O tutaj. Habudyszko. Tu miało dziś to wybuchnąć. Nie pykło mi. Niestety. Okej, daleko to było. No chodź, chodź rybko, chodź. No ty. Ech. Gdyby tego musztard fisha złapać. No nie! Dlaczego w tym momencie musiałeś tam przypłynąć, głupia rybo? Okej. Okay. Jakbym miał wybrać rybę, która jak prehistoryczny megalodon miałaby wyginąć, to by był super. Oczywiście w grze komputerowej. Czy to jest gra komputerowa, ale no mówię. Dla bezpieczeństwa. Mnie tu nie pozwał. Napaści. W. Na ryby. W morzu. Okej, musztard fish i rakieta i bomba. I lecimy! Opa. Dość czysty teren. Nie! Najgorsza możliwa ryba. Najgorsza możliwa ryba. To jest nieszczęście. To się nazywa nieszczęście.
No, chodź, chodź, tak, królowo, chodź. Okej. Chodź, ciebie uzupełnimy do kolekcji, tak przy okazji. Uuu, chodź, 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 rybo. Chodź. O, pięknie. Teraz ciebie mogę łapać. Jakby ta ryba jeszcze mnie się słuchała, to by było, kurde, wręcz idealnie. O! Nie! Jak tam ta ryba się nazywała? Nie wiem, w ogóle mi się nie zapisało. No i zamiast dwóch tysięcy mam tylko tysiąc. Kurde! Przynajmniej z tych sobie zarobię. trzysta pięćdziesiąt dolarów za rybę. No kurde, kliknąłem S. To są skróty klawiszowe typu B za bombę. Myślałem, że ta ryba się już złapała. Mam dwanaście ka. Spróbuję coś jeszcze złowić, choć nie obiecuję, że się uda. Spróbuję przynajmniej tamtego pana złowić. Mogłem też go. Chodź. Nie wariuj. I spróbuję cowfisha. To może nie być łatwe zadanie. Jeden raz spróbuję tego cowfisha złowić. Nie! Ja kończę ten odcinek. Na razie, do następnego. Cześć.